No cześć mordo, co tam? A? Sprawy masz? No. Mów, mów. Filmik nagrać. A, filmik nagrać. Dla RPK. Jakiegoś małego levelowego. Aha. No. No dałoby się, no. A, ale nie Korymy. A, i nie Stone Renifery. Stone Refinery? Stone Renifery? O, dobra, nie, wiemy, o co chodzi, też nie. A. I nie taski u Gryziego Adamsa. No ale to wiesz, to nie za darmo, nie? 250 TC. Za dużo? Flaszka? Za flaszkę? Ale 0,7. Umowa stoi. Dobra. Będzie na jutro. No to jedziemy. Budżet 107 TC, czyli jakieś 18 zł. Na bazarze kupiłem za 57 TC 8 levela palka ze 106 distem. Niestety golas. M-level w ogóle nie robiony, 0 itemków z Daily Reward, 0 itemków z eventów. Pozostałe 50 TC poszło więc na golda, a ten na EQ, Basic Imbu i przede wszystkim M-level, ponieważ dla RPK M-level ważniejszy od dista. Jeżeli się z tym nie zgadzacie, to zapraszam do sekcji komentarzy. Plan dla tego harka to zrobić dostęp na Vengoth na jak najniższym levelu i pobić tam co najmniej do Massana, czyli 45 levela. Oczywiście nie wszystko naraz. W tym odcinku dopcham go do 28 levela, czyli momentu, gdy możliwe będzie obszarowe bicie mobów. Dlaczego Vengoth, a nie Korymy czy Stone Refinery? Powody są trzy. Po pierwsze, gdy widzę zdychającego Koryma albo to niebieskie zębate dildo, to mi się zbiera na wymioty. Był taki moment w moim życiu, że startowałem na każdym nowym serwerze i zawsze biłem jeden z tych spotów. Przedawkowałem te moby dawno. Dodatkowo dochodzi temat oblegania Stone Refinerów nawet na pustych serwerach. Na karnie, na którą loguje może 150 osób, i tak były zajęte, jak robiłem tego shota ze zdychającym dildem. Drugim powodem jest potencjał wzrostu expa na Vengoth. Ta miejscówka bardzo dobrze rozkręca się z expem. Także na 70 levelu można na 150% kręcić tu co najmniej 650k na godzinę. Można więc tu siedzieć do 80 levela, na którym przenosimy się na Lamasu i Sfinksy.
Trzecim powodem jest zwykły fun z wyzwania, jakie sobie postawiłem, czyli zrobienia dostępu na Vengoth na jak najniższym levelu. Wróćmy do historii tej paladynki. Zawsze gdy robię nowego chara, to mam swoje rytuały. Zaczynam od oswojenia osiołka u niezwykle starej wiedźmy i tanich blessów z questa Pilgrimage of Ashes. 5 podstawowych błogosławieństw kosztuje was tylko 1 kaper sztuka, a jeżeli zrobicie je do 26 levela, to jeszcze dostaniecie nagrodę 2K. Taniej nie znajdziecie. Padać nie miałem zamiaru, więc tym bardziej było warto. Nie zaczynam z łukiem, ale z gwiazdkami. Dzięki temu mogę biegać z tarczą i znacznie rzadziej wychodzić na refill. Tak przygotowany mogłem zacząć drogę na Vengoth. Pierwsze wyzwanie to dostęp na Yalahar. Dwarven Pickaxe był tani na markecie, więc nie bawiłem się w bieganie po kopalniach, tylko wystawiłem ofertę kupna. Po kilku godzinach mogłem już ruszyć najpierw do Angusa, a potem do Virdina. Itemki do odblokowania łodzi na Jala kupowałem w czasie drogi po blesy. Na markecie ich nie było, albo ktoś chciał za nie po kilkanaście k, więc nie miałem wyjścia. Trzeba było biegać po sklepach. Zapuściłem się nawet do Venore, by zakupić sprzęt gospodarstwa domowego. Przy okazji wizyty w Up kupiłem nie tylko itemy do questa, ale też czosnek i ukradłem trochę zboża, które później zmieliłem w młynie w Thais. Te itemki potrzebne są do Blood Brother Questa. Po skompletowaniu niezbędnych przedmiotów wskoczyłem na łódź kapitana Maxa i cyk, jestem w Yalahar. Krótka rozmowa z Timothy pozwoliła mi rozpocząć misję u Palimuta. Zanim udałem się do kanałów z łomem w ręku, załatwiłem formalności związane z dostępem do statków kapitana Carita. Szybko odklikałem 4 miejsca w kanałach i ruszyłem na misję zebrania raportów od strażników bram. Czy 8. level da radę w ogóle przebiec tę trasę? No jasne, że da. Nawet jeżeli zakręci się przy bramie cmentarnej i narazi zmutowanemu ludowi. Drogi powrotnej już nie ryzykowałem. Skorzystałem ze scrolla z dziennych nagród. Przyszedł czas na misję Death to the Deathbringer, czyli zabicie 3 zainfekowanych bossów. Dana, Billa i Freda. W tym miejscu po raz pierwszy poprosiłem o pomoc znajomego. Sam bym tam nawet nie doszedł. Z tego miejsca pragnę serdecznie pozdrowić Quasisa. Poszliśmy więc ubić te bosiki. Nie było z tym większego problemu. Przy okazji wbiłem nawet 9. level. W bostiarce wszystkie 3 bossy mam zaliczone. Wracam do Yalahari i dupa blada. Okazuje się, że żeby mieć je zaliczone, trzeba zrobić najwyższy damage. Musieliśmy więc pójść tam jeszcze raz. Tym razem biliśmy dłużej, bo te bosiki potrafią się mocno leczyć. Wpadł też 10. level. Pamiętajcie więc, drodzy widzowie, żeby dokładnie czytać spoilery. Po ponownym zabiciu bossów spaliłem zdobyte papiery i zdałem misję. Wzięcie kolejnej odblokowało wejście na targowisko, więc mogłem w końcu rozpocząć Blood Brother Questa. Miałem już prawie wszystkie niezbędne itemki. Garlic necklace, czosnek, mąkę, blachę do pieczenia, ale brakowało mi święconej wody, której nikt na markecie nie sprzedawał. A nie pamiętałem, ile misji w Inquisitor Questie trzeba mieć, żeby handlować z Henrikusem. Zresztą i tak nie miałem na to czasu. Skorzystałem więc po raz drugi z pomocy.
Napisałem do Maxigashiego, który w ciągu godzinki ogarnął mi dwie flaszki święconej wody. Kupiłem jeszcze Exanem Pox i zacząłem piec. Potem już tylko rozmowa z Juliusem, przebieżka z ciasteczkami Pojala, demaskacja krwiożerczego Armeniusa i wreszcie dostęp na Vengoth został odblokowany. Zanim ruszyłem na pierwszego hunta, trzeba było zrobić M-level, bo z tym czwartym to trochę wstyd. Spaliłem więc łącznie 2400 ładunków, co dało 19 M-level i niewiele zabrakło do poziomu 20. Na szczęście kasa się skończyła, więc palenia rózg nadszedł kres. Uzbrojony w gwiazdki ninja i z garścią potek w ręku, nowy zacząłem dziś łów. Niektórzy wieszczyli mi nagłą śmierć od wave'a przeklętego drzewka. Ale cóż, jak już powiedziałem, nie po to kupowałem blesy, żeby teraz paść. Levele wpadały jeden za drugim. Zwłaszcza, że to był double exp event i jeszcze miałem 30 minut boosta z daily. Nie patrzcie więc na cyfry, jakie tu kręciłem, jako coś obligatoryjnego. Prawdopodobnie na Korymach i Stone Refinerach robilibyście podobne albo i większe expy. Jak już jednak wspomniałem, poszedłem tu dla zabawy i wyzwania, a nie żeby udowodnić, że to najlepszy spot dla 10 levelka. Jak widzicie, nie odpalałem żadnego preya. Zostawiłem to sobie na następny film, gdzie sprawdzę, ile tu można kręcić poza eventem. Krótkie omówienie spota. Traficie tu przede wszystkim na Haunted Trailings, slimy, tarantule, warto wziąć taska u Grizzly'ego Adamsa i demon szkielety. Większość tych mobów ma bardzo dobre ratio HP do expa, zwłaszcza drzewka i slimy. Po spaleniu boosta wpadł 24 level. Poszedłem więc kupić nowe spele i wróciłem pobić Vengoth z Eternal Spearem, co znacznie przyspieszyło zabijanie mobów i podniosło bezpieczeństwo hunta. Na 28 levelu zakończyłem ten etap przygody małej paladynki. Do zobaczenia w następnym odcinku.